Oto latarka S1A firmy Olight. Należy do grupy EDC, czyli sprzętu przeznaczonego do użytku codziennego. To maleństwo zasilane jest pojedynczą baterią AA, czyli małym paluszkiem, lub akumulatorem 14500. Świeci diodą XM-L2 oraz wyposażona jest w optykę PMMA TIR. Przy długiej pracy przed przegrzaniem diody chroni system Active Thermal Management, a wszystkim steruje zaawansowana elektronika. Użytkownik ma do dyspozycji aż 4 tryby światła stałego, od 0,5 do 220 lumenów oraz tryb stroboskopu. Przy wykorzystaniu akumulatora 14500 moc tej latarki wzrasta aż do 600 lumenów. Włączanie i wyłączanie latarki oraz sterowanie wszystkimi trybami odbywa się jednym klawiszem znajdującym się na korpusie, który wykonano z aluminium lotniczego oraz pokryto twardą, odporną anodyzacją w kolorze czarnym. Klips pozwala na przenoszenie latarki na pasku lub w kieszeni, a po zamocowaniu na daszku czapki zamienia ją w prostą czołówkę. Ta mała latarka posiada system wodoodporności IPX8, a jej konstrukcja sprawia, że jest odporna na upadki nawet z 1,5 metra. Skoro to film o latarce Olight, zastanawiacie się, dlaczego w ręce mam Multitool Leathermana. Otóż dlatego, żeby pokazać Wam, że dzięki płaskiej, wyposażonej w magnes zakrętce portu baterii latarki można ją umieścić właściwie wszędzie.